Nie, nie czuję się, ale cieszę się bardzo, że, że w końcu udało się strzelić bramkę, nawet dwie. Eee, I uważam, że w końcu po dobrej grze e, potrafiliśmy u siebie zdobyć trzy punkty. No tak, ale z przebiegu meczu myślę, że no, kontrolowaliśmy ten mecz. Graliśmy dużo, dużo piłką, mieliśmy sytuację w pierwszej połowie. Jedna kontra gości zakończyła się bramką. No i tak mówiliśmy sobie przed drugą połową, że żebyśmy grali cierpliwie. I tak graliśmy, udało się strzelić dwie bramki, także to dobry prognostyk przed następnymi meczami. No myślę, że gra piłką. W końcu potrafiliśmy wymienić trochę więcej piłek, przegrać ze strony na stronę i dzięki temu robiło się więcej miejsca w obronie przeciwnika i tak jak mówię, na pewno bardzo ważne dla nas trzy punkty. No tak, dzisiaj jeszcze w pierwszej połowie miałem jedną sytuację, także no, gdzieś trochę więcej skuteczności i mogłoby być więcej niż, niż te dwie bramki. No ale jeszcze są mecze, także mam nadzieję, że jeszcze coś, coś wpadnie.
Na pewno fajne uczucie, że nie z ławki. Jestem trochę pewniej się czuję na boisku, ale te pierwsze mecze jednak trochę stres. Tutaj pierwszy mecz przed własną publicznością jest trochę inny gra niż na wyjeździe. Na wyjeździe było trochę łatwiej. Myślę, że miałem parę fajnych wprowadzeń do przodu. Z tyłu solidnie, przede wszystkim swoją robotę zrobić z tyłu. No na pewno waleczność i myślę, że to był taki pierwszy mecz, gdzie z przeciwnikiem prowadziliśmy grę nie po stracie bramki, tylko przy wyniku zero zero. Robiliśmy fajną grę, graliśmy piłką, a nie dopiero gdy tracimy bramkę, więc to jest, to cieszy, cieszy. Mamy trenera od przygotowania fizycznego, crossfit. Fizycznie czujemy się bardzo dobrze, nie utykamy na żadnym meczu fizycznie. Myślę, że rywale to czują, że my jesteśmy fizycznie przygotowani dobrze. Myślę, że nie będzie z tym problemu.